Robochallenge jest zawodami dla robotyków, czyli spotykają się tutaj zarówno ci robotycy, którzy są aktywni dzisiaj w zawodzie, jak również robotycy, którzy za chwilę będą dostępni na rynku pracy i mają za zadanie zmierzyć się z różnymi trudnościami, które przygotowaliśmy na nich, które mogą na nich czyhać w rzeczywistych aplikacjach.
Mamy 40 minut na wykonanie zadania. Czas start.
Robochallenge przede wszystkim jest pierwszą tego typu imprezą w naszym kraju, poświęconą tak naprawdę nie w stronę targów, a w stronę współzawodnictwa między integratorami i studentami. Dzieje się tu bardzo dużo, bardzo dużo programowania, bardzo dużo aplikacji, więc Troax musiał być tu obecny i zabezpieczyć te wszystkie aplikacje, te wszystkie konkurencje, które się odbywają. Mamy wygrodzenia z paneli siatkowych, wygrodzenia z paneli poliwęglanowych i tutaj podkreślam poliwęglan, nie pleksi, to jest częsty błąd. A mamy oczywiście też wygrodzenia z poliwęglanu antyodbłyśnikowego, czyli dedykowanego do aplikacji spawalniczych, więc można naprawdę sporo zobaczyć rozwiązań od strony wygrodzeń, jak i też zamków, zabezpieczeń. Pełna gama produktów.
W tym roku mamy jedną konkurencję, która jest oparta na naszym skanerze, który znajduje się w naszym biurze, ale my tutaj przez TeamViewera pokazujemy urządzenie i dobieramy ścieżki do tego, żeby skanować jak najszybciej. Trzeba się zmieścić w określonym czasie. Nasz product manager opiekuje się grupą. Mają dostęp do naszego oprogramowania. Są w stanie bardzo szybko przyuczyć się, powiedzmy, do tego, żeby stworzyć aplikację gotową dla klienta. Widziałem pierwszą grupę, wygląda to bardzo profesjonalnie. Wszyscy robią bardzo szybkie takie postępy w programowaniu. Uważam, że właśnie tego typu imprezy będą przyszłością biznesu w Polsce.
Staramy się, aby na każdej z wystawionych cel były nasze komponenty. Mamy je bardzo różne, od układów automatycznej wymiany, poprzez chwytaki, a kończąc na wrzecionach obróbczych. I za każdym razem staramy się, aby to był nowy komponent, czyli jest to pewne utrudnienie dla uczestników, bo muszą się zapoznać z nowymi zadaniami i z nowymi komponentami. Jest to możliwość zaprezentowania integratorom najnowszych rozwiązań, które prezentujemy. Integratorzy mają też możliwość przystosowania tych rozwiązań, biorąc udział w konkurencjach.
W Robochallenge zaangażowaliśmy się chyba na największy możliwy sposób, ponieważ wspólnie z firmą fanuc przygotowaliśmy stanowiska, które są wyzwaniem dla biorących udział, więc przygotowaliśmy trochę sprzętu, przygotowaliśmy trochę oprogramowania, przygotowaliśmy instrukcje i jesteśmy tutaj wsparciem merytorycznym dla zawodników Robochallenge 2022. Atmosfera jest niesamowita. Wszyscy są bardzo mocno zaangażowani i trzeba przyznać, że jest to unikatowe wydarzenie na skalę Polski, więc w naszej opinii będzie tylko i wyłącznie się rozwijało i warto tutaj być, warto brać udział i warto też przyjeżdżać, oglądać najnowsze technologie. Nasze stanowiska są uzupełnieniem stanowisk zrobotyzowanych i tutaj mamy podzielone je na kilka wariantów, na kilka rodzajów, więc pokazujemy systemy bezpieczeństwa, technologię safety over EtherCAT, pokazujemy trajektorię osi za pomocą naszych serwonapędów w aplikacjach klejenia i nakładania tego kleju, ale również pokazujemy nasze oczko w głowie, czyli systemy transportowe, inteligentne, nowoczesne systemy transportowe XTS i X-Planar.
Oprócz działania w manualnych spawaniu również angażujemy się bardzo mocno w spawanie zrobotyzowane, więc my dostarczamy źródło spawalnicze i razem ze współpracy na przykład z firmą fanuc, która dostarcza roboty spawalnicze, tworzymy razem stanowisko, które umożliwia potem pracę i spawanie. Wykorzystujemy funkcje asystenckie do naszego źródła urządzenia spawalniczego TPSI. Wykorzystujemy takie funkcje asystenckie Teach Mode albo Sim Tracking. Są to funkcje, które umożliwiają nam wykrywanie detalu i wspomagają pracę w czasie pisania programu i to jest między innymi zadanie dla naszych uczestników i konkursantów, którzy mają właśnie wykorzystać te funkcje do pracy w tym programie. Myślę, że jest to bardzo ciekawe wydarzenie, szczególnie z tego względu, że nasi integratorzy, którzy łączą te urządzenia razem, oni często wykorzystują również na przykład paletyzację czy procesy, które nie są związane ze spawalnictwem. Natomiast tutaj mają możliwość poznać również te aplikacje spawalnicze, które są wykorzystywane do pracy zrobotyzowanej, gdzie na co dzień tego nie wykorzystują, a być może w przyszłości będą mieli możliwość to zrobić.
To jest przede wszystkim czysta zabawa. Wiadomo, że oczywiście jest presja związana z punktacją, no bo to są jednak zawody. Natomiast widzimy, że jest bardzo, bardzo zdrowe podejście do tego, żeby ze sobą współzawodniczyć. Zawody póki co przynajmniej <laughs> przebiegają bardzo czysto i gra jest fair play. Te zadania, które tutaj przygotowaliśmy i zestawy zadań też wydaje nam się, że w miarę zrównoważyliśmy poziom trudności, więc też odwiedzający te zawody, będą mogli zobaczyć, kto jak sobie radzi w konkretnych zadaniach, a integratorzy sprawdzić samych siebie.